Witam bardzo serdecznie. Niestety nie uda nam się dzisiaj razem z Ewą poprowadzić live tego odcinka, który dotyczy pytań stricte związanych z wychowaniem dzieci w Holandii oraz o tym, jak rozmawiać z instytucjami opiekuńczo-wychowawczymi. Ten odcinek jednak nagramy dla Państwa i w późniejszym czasie opublikujemy go na naszym kanale YouTube. Bardzo przepraszamy za te <laughs> nie, nieudogodnienia, ale niestety no, nie uda nam się poprowadzić tego live'u, chociaż naprawdę bardzo chciałyśmy. Są to ograniczenia programowe, na które jeszcze nie mamy większego wpływu. Jeżeli nam się uda, będziemy robić takie live'y. Jeżeli nie, no to starą metodą po prostu będziemy nagrywać odcinki i emitować je na kanale YouTube. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na odcinek, kolejny odcinek, czterdziesty piąty odcinek Polek przy kawie już z Ewą Stasinowską. Dziękuję.